Sześć kroków dbania o higienę podczas leczenia ortodontycznego. Jak dbać o higienę, posiadając aparat w formie zameczku? Pierwszym krokiem jest nitkowanie zębów. Dużym ułatwieniem jest nitka, która posiada sztywną końcówkę, aby łatwo było przewlec ją pod łukiem. Następnie myjemy dobrze zęby szczotką i pastą. Ważne, aby zrobić to dokładnie. Następnie szczoteczkami międzyzębowymi oczyszczamy powierzchnię dookoła zamków. Zawsze musimy pamiętać o oczyszczeniu języka oraz o irygatorze. Jest to urządzenie, które nigdy nie zastąpi nam nitki, ale bardzo wspomaga dobrą higienę. Przy alignerach dbanie o higienę delikatnie się różni. Również nitkujemy zęby. Możemy do tego używać nitki najprostszej, takiej, która po prostu dobrze nam leży w ręku. Myjemy zęby szczotką i pastą. Myjemy język, irygujemy zęby. Tutaj dodatkowo musimy pamiętać o tym, aby również dobrze oczyścić wnętrze i zewnętrzną część nakładek. Więcej informacji na temat dbania o dobrą higienę podczas leczenia ortodontycznego znajdziesz na blogu Shop Dent.